Rozmawiamy z Łukaszem Gworkiem. Przed chwilą odniosłeś zwycięstwo, zwycięstwo na gali w Wieliczce. Jak byś skomentował swój występ?
Miało być to cztery rundy, udało mi się skończyć ją w, w trzeciej rundzie przed czasem. Zaboksowałem dwie, pokazałem się, myślę, z bardzo dobrej strony. No i tyle.
A jak w ogóle ci się boksowało sto dwadzieścia pięć metrów pod ziemią? Bo słyszeliśmy takie opinie, że na ringu jest dość duszno i dość gorąco faktycznie.
Faktycznie jest, jak się tak chodzi, może ludzie nie odczuwają tego, jak wdychają, bo chodzą spokojnie, ale jak już się zaczyna ruch, to naprawdę jest, jest to bardzo odczuwalne na kondycji i szybciej się człowiek męczy i jeszcze światła do tego wszystkiemu dodają, także mm, trzeba mieć niesamowitą kondycję.
A Białorusin cię czymś zaskoczył, no bo na pewno trzeba mu przyznać, że nie chciał się łatwo poddać i troszeczkę w tej walce zebrał mocnych ciosów.
No troszeczkę zaskoczył, miał bardzo długi zasięg rąk, mm, tak w sumie trochę ciężko było mi dojść, no ale sobie poradziłem, jak było widać.
Już jakieś plany na przyszłość są, czy na razie chcesz troszeczkę odpocząć?
To znaczy, to wszystko zależy od mojego menadżera y, Ryszarda Skórki, który się y, y, zajmuje organizacją moich walk.
A opowiedz troszeczkę, jak przebiegły przygotowania do tego pojedynku. Gdzie trenowałeś, z kim sparowałeś, jak to wyglądało?
Mm, Przygotowaliśmy się w Oświęcimiu i w Krakowie, jeździliśmy tam na sparingi we wtorki i czwartki pod okiem mojego trenera Janka Sibika, który prowadzi mnie od początku mojej kariery, odkąd jeszcze boksowałem w amatorskim boksie. Przygotowaliśmy się około ośmiu tygodni.
A mógłbyś nam przybliżyć twoją karierę amatorską? Co na ringach amatorskich osiągnąłeś, jakie osiągnięcia?
Na ringach amatorskich osiągnąłem mistrza Polski w dwa tysiące ósmym roku, później zakończyłem e, boks, ponieważ rozpadł się klub i nie było takich możliwości na, na boksowanie.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję również.